Czym dla Ciebie jest wolność?
Bycie mężczyzną na szpilkach. Bycie, bycie sobą cały czas jest dla mnie funkcjonowanie na co dzień i robienie tego, czego najbardziej kocham. Wydaje się to takie abstrakcyjne, a jednak kosztuje trochę odwagi. Um, jest, jest to ciągła, jest to ciągły monolog sam ze sobą, jest to praca nad sobą, więc powiedziałbym, że tak, wolność jest dla mnie byciem po prostu sobą w stu procentach. Pamiętam, że tego dnia wypłakałem jakby cały ręcznik łez i od tego momentu pomyślałem sobie, że już nie ma odwrotu i e, że chcę to robić.
Co było najtrudniejsze w tym, aby podążać za swoją pasją, która nie jest pasją, którą widzi się na każdym kroku?
Najtrudniejsza tak była miłość do siebie, że to zrobisz, że dasz radę, że nawet jeśli stracisz wszystkich dookoła siebie, to, to, to będziesz musiał to jakoś udźwignąć, będziesz musiał to jakoś dalej pociągnąć. No i tak bałem się, że stracę rodzinę, bałem się też, że może w jakimś punkcie też stracę kobietę i, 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 i ludzi, którzy są, zresztą straciłem.
Czy twoja partnerka, Asia, o której wspomniałeś,
Asia. Joanna. <laughs> Asia.
nie bywa zazdrosna o te pięćdziesiąt kobiet, które bywają na sali, jak je uczysz chodzić na szpilkach?
Nikt tak jak ona, oprócz miłości i przyjaźni, jaką mi dała, nie, nie okazał mi tyle wsparcia i tyle, tyle supportu um, w kwestii właśnie tańca na szpilkach. To jest wolność.
Cały wywiad możecie zobaczyć już teraz na jakobiak V O D kropka p l, ale za parę tygodni dla wszystkich otwarty wywiad na tym kanale. Zapraszam.